So we can be free. All the things you said, all the things you said, running through my head, running through my head, running through my head. All the things you said.
Siemano mordeczki, z tej strony Mentorski. Dziś witam was z Orzechem.
Siema.
No i chcieliśmy wam pokazać świeżutko, gorące jeszcze jak bułeczki z piekarni rano, motorki nowe, w zajebiście męskich kolorach. <laughs> Chodź, przejedźmy się gdzieś. Ogólnie są do tego jakieś silniki w czterech rodzajach. Standardowo, o kurwa, standardowo dwieście, nie? osiemset, tysiąc sto i jeszcze jest dodatkowy sześćset.
dwieście, sześćset.
Patrz, tu ktoś jest, pokażmy mu się. <laughs> Dawaj, bo nam zajebie motor.
Ale to jakoś dziwnie tak noga się podnosi, nie?
I co, można tu na to koło wziąć, czy nie, ten motor?
Jak próbujesz gości. Nie wiem właśnie.
Koła są w ilu rodzajach? Wiemy? W dwóch widzieliśmy, nie?
Trzech, trzech. W trzech rodzajach są.
Nie wiem, co które <laughs> dają, ale zajebiście się przechyla. I driftuje.
A twoje się tak ślizgają jak te?
Właśnie te chyba jeszcze bardziej, stary, się ślizgają, co ja mam.
Bo ja mam jakiś padlin.
Chodź, sprawdzimy tu w górę. Te twoje mi się wydaje będą miały najlepszą przyczepność. Podobno te motorki mają być fajne do jazdy po górach. Jadę to od razu obadać.
Chyba do uciekania przed autami.
Wyjebałem się i lecę jak embrion, pomóż mi. <laughs> Jak mnie połamało. <laughs> Lecisz?
No.
Ja pierdzielę, ale ta animacja jest zryta, co?
Czego? Fajne nawet.
<laughs> Mnie rozpierdala, patrz. Zajebiście będzie sta- <laughs> Najbardziej mnie zastanawia, czy jak się ktoś autem wjebie w osobę jadącą na takim motorku, to czy ją wypierdzielimy.
Czekaj, bo leżę.
Jak myślisz, będą tu gdzieś ludzie, żeby do nich podjechać?
Może na pierwszych hangarach będą.
<laughs> Dziwnie się tym steruje. Patrz jak mój lata. Wow!
Ciekawe, czy te trzecie koła się ten ee, też.
Jak będzie jakaś kłoda, to w nią pierdolnę, żeby ten efekt fajnie zobaczyć.
A...
Tylko żeby mi ktoś motorów w międzyczasie nie buchnął, nie?
No.
To gdzieś za hangarami. Tu może będzie. Tam widzę kłodę. Spróbuję w nią wcelować, ale to nie jest łatwe na tym motorze. O! <laughs> W drzewo! No stary, dobre trzydzieści metrów przeleciałem. Ale H P nie zabiera.
Nie zabiera?
Nie, mi nie zabrało teraz w ogóle. Wcześniej w sumie też. Pierdzielnę jeszcze raz w coś. Ale przedziwnie się tym jeździ, stary.
<laughs>
Aha.
Weź sobie mój motor i zobacz, jak tamten się ślizga. Ja teraz wezmę tą bardziej Mad Maxową wersję. Nie no.
Ty, one się wszystkie chyba tak ślizgają.
Ten trochę mniej mi się wydaje. Na pewno ten mniej. Te koła będą najlepsze.
A patrzymy jeszcze te trzecie koła?
Dawaj. Nie znamy I D, to byśmy zobaczyli części. Patrz w ogóle, jak te koła wybuchają teraz śmiesznie. Patrz. Taki czerwony ogień się robi. Piznij tu w dzika, bo ja mam krzemienną, to trochę słabo mi pójdzie. Dobra, dobra. Dałeś już trzecie? Nie. Tak, czekaj, jak się nazywają?
Mhm, no możesz zobaczyć. S A P.
Są. Trakcja dwadzieścia pięć. Tamte padli mają trakcję czterdzieści, nie?
No, no.
Mhm. Zwrotność i zużycie paliwa. Zwrotność i zużycie paliwa. No te najmniej paliwa zużywają. Te. Te są najbardziej przyczepne. A tamte są, kurwa, nie wiem, jakieś <laughs> driftowe do motoru, co jak dla mnie to nie ma zupełnie sensu. Światła. Gitara w tym działają. Bo na części mamy I D, żeby jakiś wjebać tutaj błotnik do niego dodatkowy.
Części?
No, jakieś błotniki, zderzaki inne może są.
To najwyżej inny wrak.
To dawaj, zrzuć tu kilka.
Czekaj, ktoś z łuku do nas zmierzy.
Ja nie mam tyłu w ogóle. Gdzie?
Tam z tyłu.
Barbie skuter chce nam zajebać. <laughs> Zabiłeś go?
No, przejechałem go.
Widziałeś, jak wysiadał? Nie, nic mi nie trzeba. Jak zajebiście wysiadał, ja chcę to jeszcze raz zrobić. Tak ręk, nogę se na bok odkłada. A nie, to przy ostrym skręcie ogólnie taki bajer robi. No, motorki mega. Poza motorkami co tam jeszcze mówiłem, że wyszło?
Nie można się w skałach budować.
Ta, to jest najbardziej zajebista rzecz w tym update'cie. Koniec z budowaniem totemów w skałach i innych dziwnych strukturach, w których nie powinny się znajdować. Co jeszcze było? Ja tam wyczytałem, że jak autem się przypierdzieli w drzewo czy w skałę, to można otrzymać od tego obrażenia i połamać nogi, no ale właśnie nie działa, nie?
Testowałem. Nie, nie dostałem. Autem nie można też tyłem już jeździć tak szybko jak wcześniej.
O, to jest też istotne, nie? Że auto tyłem jedzie, tak nawet jak jest tysiąc sto, to jedzie jak dwuset tyłem. Tylko przodem normalnie teraz się śmiga. Co jeszcze? Bronie jakieś doszły? Do wiertła coś czytałem, że zmienili, tylko nie wiem tak do końca co.
Ja też nie wiem.
Wątpię, że szybkość rajdowania.
Jadę na Bambi, bo zamarzam. Nie mamy tu gdzieś jakiej takiej rampy? Tam jest.
Tam jakaś jest.
To na koniec jeszcze jump.
Ale czy... Ale czy otwarta?
Otwarta.
Elegancko. A trafisz?
Nie wiem. O! <laughs> Ona jest nie od samej ziemi i się wyjebałem.
O, aha.
<laughs>
Ej, połowę H P mi zabrało.
Czemu ja się nie wybiłem z niej? Jeszcze raz, bo zaraz umrę.
Bo on...
Na tym skoku zakończymy pokaz motorków. A i w ogóle nie wspomnieliśmy o ważnej rzeczy, że zapraszamy na serwer dzisiaj. Bo robimy... Nie, no nie wcelowałem się. Robimy znowu wipe'a po aktualizacji.
Aha, fajnie.
Tylko ciągle czekamy na technika, który nam wpadnie tą aktualizację zrobić, bo ja tego nie ogarnę. Więc informacji dzisiaj wyczekujcie na Facebooku, wstawię posta, o której będzie serwer startował. Myślę, że granice godziny dziewiętnastej to będą. Może nawet wcześniej. No nie wiem, nie chcę nic zapeszać. Może jakiś kodzik się tam uda wynegocjować dla was, mordy. I także wyczekujcie. Motory jak się wam spodobały, <laughs> taki mały preview, trochę przedpremierowo, zostawcie lajka. No i wyczekujcie kolejnego odcinka z Herta. Yo!
Every, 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 not confused. Every, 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 not confused. Every, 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 not confused.